W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
14 maja 2011 roku spotykam się z Norbertem Dąbrowskim w Action Club na warszawskiej Pradze. Norbert, ostatni twój trzeci pojedynek zawodowy stoczyłeś w Grodzisku Mazowieckim jeszcze w poprzednim roku, także już niemal pół roku bez zawodowego występu. Wracasz chyba 26 czerwca na gali trenera Gmitruka.
Tak, najprawdopodobniej będę boksował 26 czerwca na gali. No, miałem półroczną przerwę. Miałem z początku boksować na gali w Olsztynie, ale jednak zrezygnowaliśmy z tej walki i będę walczył dopiero teraz. Ale myślę, że nie przeszkadza mi to. Miałem dużo czasu na przygotowanie się, bardzo dobre. Jestem bardzo dobrze przygotowany fizycznie, kondycyjnie. Także teraz tylko taki szlif przed tą walką i wyjdę w pełni sił i będzie dobrze na pewno.
Z tego okresu półrocznego był taki okres, kiedy w ogóle nie trenowałeś, nie wiem, jakieś 2 miesiące zupełnej przerwy, czy ciągle jakieś tam były zajęcia i specjalnie nie miałeś problemów, żeby potem wrócić do zajęć?
To znaczy nie trenowałem tylko przez ten okres świąteczny, czyli grudzień po walce tam w Grodzisku, a można powiedzieć, że od 1 stycznia jestem cały czas w treningu, nie miałem praktycznie żadnej przerwy, czyli cały czas jestem w takim gazie, trenuję i no mówię, forma jest naprawdę dobra, bo sam czuję po sobie, może na początku roku, tak gdzieś do marca jeszcze tak nie czułem tego po sobie, ale teraz już czuję się naprawdę tak, że mógłbym boksować nawet 6 albo 8 rund w dobrym takim tempie.
Był zawód duży dla ciebie, że nie znalazłeś się na karcie gali w Olsztynie, bo chyba liczyłeś na występ właśnie tam.
To znaczy liczyłem, ale myślę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Miałem w sumie więcej czasu na jeszcze lepsze przygotowanie się i teraz na tej gali myślę, że zaprezentuję bardzo dobrą formę.